Policja y, zamiast szukać mordercy, tak jak ja sobie to wyobrażam, całą swoją energię poświęciła na to, żeby sprawdzać rodzinę i u nas znaleźć y, morderców.
Dobry wieczór, Michał Fajbusiewicz. Witam Państwa bardzo, bardzo gorąco, bo przez dwadzieścia cztery lata istnienia magazynu kryminalnego dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem takich zmian jeszcze nie mieliśmy. Od dzisiejszej emisji magazyn będzie ukazywał się na antenie T V P Info, a nasze spotkania będą miały miejsce nie w czwartki jak do tej pory, a właśnie w sobotnie wieczory. Przywitałem Państwa nową czołówką, a poza tym chciałem Państwu przypomnieć, że mieliśmy wakacyjną przerwę liczącą aż ponad cztery miesiące. Choć tak wiele zmian, to jednak nie zmienia się zupełnie formuła naszego programu, który z jednej strony, publikując niewykryte zbrodnie, wspomaga rodziny ofiar i policję, prokuratury dzięki Państwa informacjom, a z drugiej strony jest dla Państwa dobrą lekcją, czy też przestrogą, jak nie stać się ofiarą przestępstw. Jak zwykle liczę na to, że Państwo wyciągną wnioski z tego, co prezentujemy. Od tej potwornej zbrodni minęło jedenaście lat. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku opublikowałem prośbę o pomoc w znalezieniu mordercy trzynastoletniej Urszuli z Poznania. Nasze prośby jednak były bezskuteczne, ale dzięki między innymi takiemu dowodowi, podobnemu do tego o, włosa, włosowi, który znaleziono na ciele e, ofiary i dzięki nowoczesnej technice policyjnej, którą policja posiadła po latach, między innymi możliwości badania D N A, sprawca znalazł się po jedenastu latach za kratkami. Szczegóły tej sprawy wkrótce w jednym z naszych najbliższych programów.
Może i tym razem w sprawie, którą za chwilę przedstawię, dowód z miejsca zbrodni rozwikła zagadkę związaną z zabójstwem dokonanym w marcu dwa tysiące ósmego roku w Jaśle. To ten dowód, grudki ziemi znalezione na ciele ofiary, grudki ziemi, które pochodzą z innego miejsca niż to, w którym znaleziono zwłoki. Wszystko wskazuje na to, że miała to być tak zwana zbrodnia doskonała. Tak się przynajmniej wydawało mordercy bądź mordercom, którzy pojawili się na cmentarzu koło Jasła dwudziestego szóstego marca dwa tysiące ósmego roku. My naszą inscenizację filmową rozpoczynamy od zdarzeń właśnie na tym cmentarzu, ale zdarzeń, które miały miejsce blisko osiem miesięcy później.
piątego listopada dwa tysiące ósmego roku. Cmentarz w Warzycach koło Jasła.
Co za ludzie. Gorzej niż nazistowskie zwierzęta.
Urząd Gminy Jasło, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zgłosić o naruszeniu grobu na cmentarzu wojskowym w Warzycach. Jestem oburzony tym, jak traktuje się naszych bohaterów.
dwanaście dni później.
No nie było czasu zająć się tym wcześniej, no aż do dzisiaj. No na początku myślałem, że to jest akt zwykłego wandalizmu, no ale kiedy odsunęliśmy płytę, zobaczyliśmy świeżo naruszoną ziemię, a z niej wystającą kość. No była zbyt świeża, żeby mogła być z okresu wojny, no więc zadzwoniliśmy po was.
Według mnie to był świetny pomysł. Była szansa na zbrodnię doskonałą.
Gdyby nie ta fuszerka z płytą.
Co mi możesz powiedzieć?
Po pierwsze, sądząc po rozkładzie, leży tu już jakieś osiem miesięcy. Po drugie, raczej nie przyszła tutaj sama.
Dlaczego?
Jest tylko jeden but i to nie na tej nodze, co trzeba.
No tak, to jeśli nie wylądowało na niej U F O, mamy, mamy morderstwo. Słuchajcie, spinamy pośladki. Nie możemy pominąć ani włosa. Teraz to dla nas jest sprawa priorytetowa. A ty dzwoń po grabarza, niech ją zabierze.
Jakiś czas później.
Zabezpieczone na miejscu zdarzenia zwłoki N N należały do kobiety. Wiek około sześćdziesiąt pięć lat, sto pięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, waga około osiemdziesiąt kilogramów. Zgon nastąpił mniej więcej osiem miesięcy temu w wyniku obrażeń głowy zadanych przedmiotem szklanym. We włosach znaleziono odłamki szkła. Zwłoki były obnażone, co może sugerować seksualny, seksualne podłoże tej zbrodni, jednak ich znaczny rozkład nie pozwala mi na jednoznaczne potwierdzenie tej wersji.
Sugeruje pani gwałt na sześćdziesięciopięciolatce?
Ja nic nie sugeruję, panie komisarzu, ale dodam, że na zwłokach nie było majtek, nie było również sztucznej szczęki. Co ciekawe, brakowało jednego buta, a prawy but był założony na lewą nogę.
To znaczy, że ubierał ją w pośpiechu, a skoro ubierał, to mógł też rozbierać.
A, byłabym zapomniała, zabezpieczyliśmy próbki ziemi z kurtki denatki. Tak na wszelki wypadek wyślemy je do, do laboratorium dla porównania.
Dziękuję, pani doktor.
Dziękuję.
Świetna robota.
Obok ustaleń lekarzy specjalistów najważniejsze w śledztwie jest zebranie dowodów, najczęściej zbieranych właśnie na miejscu zbrodni. W tym przypadku na ciele ofiary zebrano grudki ziemi, o której Państwu mówiłem. Grudki ziemi, jak się okazało, nie pochodziły z terenu cmentarza, a więc kobietę zamordowano gdzie indziej. Ale najważniejsze, kim jest ta kobieta? Nim się dowiemy, nie obyło się bez policyjnych błędów.
Kilka dni później. Komenda Wojewódzka Policji w Rzeszowie.
Chyba coś mam. Wszedłem przed chwilą do internetu i przeczytałem, że dziś jest pogrzeb naszego podrzutka z Warzyc.
No i?
Kobieta ma być pochowana w Jaśle jako N N, na koszt Rady Miasta. No więc wpisałem do wyszukiwarki Jasło zaginieni. I co wyskoczyło? Bingo!
Wzrost, waga, wiek, wszystko się zgadza. Tylko dlaczego dopiero teraz?
Normalnie. Najciemniej jest jak zwykle pod latarnią.
To ja dzwonię do Jasła, żeby wstrzymali pogrzeb, a ty zorganizuj oględziny z rodziną. Zajmij się tym.
Się robi.
Połączcie mnie z Jasłem.
Kilkanaście dni po znalezieniu zwłok wreszcie udało się ustalić personalia ofiary. To sześćdziesięciopięcioletnia Bronisława Racławska. Znalezione zwłoki były w odległości sześciu kilometrów od jej domu w Jaśle.
Nie dam rady opisać mamy słowami do kamery, bo mama była wyjątkowa.
Pani Bronisława zamieszkiwała wraz z mężem w Jaśle w bloku przy ulicy Baczyńskiego. Miała dwóch synów, a także córkę, którzy opuścili dom wiele lat temu. W związku z problemami ze snem można było ją spotkać spacerującą nocą czy też nad ranem na ulicach Jasła. Była osobą bardzo religijną. Codziennie rano uczestniczyła o szóstej we mszy w miejscowym kościele. We wtorek, dwudziestego piątego marca dwa tysiące ósmego roku, pani Bronisława udała się tam także. Do kościoła jednak nie dotarła. A kiedy nie wróciła kilka godzin później, mąż zgłosił jej zaginięcie. Być może z morderstwem mają związek wydarzenia, które miały miejsce dwa dni przed zniknięciem Bronisławy Racławskiej.
Jasło nad ranem. dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące ósmego roku.
Panowie, panowie, tam, tam!
Jasło. Mieszkanie państwa Racławskich.
Komisarzu?
Dość osobliwe miejsce na przechowanie jej. Czy pańska żona, wychodząc z domu, miała zwyczaj zakładania zębów? Pilnowała tego?
A pan wychodząc z domu zakłada spodnie? Przepraszam. Czy jestem o coś podejrzany?
Nie, proszę się uspokoić.
Nie rozumiem tych pytań. Nie wiem, dokąd pan zmierza.
Proszę po prostu odpowiedzieć.
Tak, była bardzo wrażliwa na tym punkcie.
A tamtego dnia?
Gdy tamtego dnia żona wyszła, ja jeszcze spałem. Znając ją, myślę, że nie wyszłaby z domu bez zębów.
Miała takie ostatnio przyzwyczajenie, że codziennie rano chodziła, wcześnie rano chodziła na spacery. Może ją też to zgubiło zbytnia ufność do ludzi, dobroć. Każdemu, kto potrzebował pomocy, udzielała jej.
dwudziestego piątego marca dwa tysiące ósmego roku. Dzień zniknięcia Bronisławy Racławskiej.